Trzymaj się łańcuchów. Trzymaj się dwoma rękami łańcuchów.
Sześć, dwa, trzy, one, two,
Trzymaj się, Hania. Pa. Hopa.
three, four, five, six, osiem, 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 siedem.
Hopa. No.
Nie, bo tutaj widać dom.
Opa. Trzymaj się.
Tutaj widać dom.
Hopa.
One, two, three, go, one, two.
Hopa. Hopa. Hopa.
Ebiba! Ebiba!
Gdzie?
Biba!
Ryba?
Trzymaj! Tutaj!
No jak ty tam? Gdzie ty tam tyłek dałeś? Do tyłu. O. Trzymaj się. Hopa.
One, two.
Hopa. Hopa. Wysoko?
Tak.
A co ta wielka ryba robi?
Mama, a czemu tam jest zamknięte?
No nie wiem. No spróbujemy otworzyć, co? Hania, fajnie?
Co teti?
Fajnie, Hania?
Co teti?
Zamknięte, tam drugi plac zabaw jest zamknięty. Fajnie, Hania? Husiu, husiu?
Czemu drugi plac zabaw jest zamknięty?
Nie wiem.
No czemu?
No nie wiem. Teraz Hania.
Jestem na karuzela. Na karuzela.
Na karuzelę chcesz?
No.
Szybciej, Hania?
Tak. A się tylko jedną ręką.
No bo jedną.
Jedną. A czemu to nie zepsute?
No bo zepsuł ktoś. I teraz w drugą stronę.
A co się a co? A co się zepsuło?
Nie wiem.
A co się zepsuło? Idziemy na ten plac zabaw? Idziemy zabaw?
Nie boi się. Zjechał, popatrz, Hania. Hania też zjechała, brawo!
Dzień dobry, proszę państwa.
Dzień dobry, proszę pana. Zjeżdża, zjedziesz jeszcze raz?
No?
Zjedziesz jeszcze raz ze ślizgawki? Czy się boisz?
Oj, nie boję.
Daj rączkę, daj rączkę.
One, Cześć.
Cześć. Chodź, zjedziemy jeszcze raz. Paweł, nie tędy, tamtędy się wchodzi. Tędy nie wchodź. Tędy nie wchodź, Paweł. Paweł, nie wolno tędy wchodzić, rozumiesz? Czekaj, Hania, czekaj.
A skaczę.
Nie skacz, tylko zjeżdżaj. Kto pierwszy, Hania czy Paweł? O, ale Paweł zjechał, teraz Hania. Brawo! Kto szybciej, Hania czy Paweł? Hania czy Paweł?
Cześć!
I teraz Hania.
Yes!
Uwaga, Hania jedzie.
Wow!
Patrz, jak jedzie Hania. Brawo. Wow. Dzień dobry pani. Dzień dobry pani.
Pomóż mi!
No sam dasz radę, ale tędy się nie wchodzi, Paweł. A teraz Paweł szybko będzie. Paweł będzie szybko zjeżdżał. No.
Będę tak, mogę?
No zjeżdżaj, zjeżdżaj.
Mogę tak?
No ale zjeżdżaj. No możesz, tylko połóż się i zjeżdżaj. O, Hania też chce już jechać. Tyłem nie, nie Pawełku, tyłem lepiej nie.
Cześć!
<sighs>